Mamy tutaj urządzenie A D A S, które służy do kalibracji kamer, radarów. Głównie te kamery i, i radary odpowiadają nam za bezpieczeństwo użytkowników dróg, kierowców, jak i pasażerów tych samochodów. W tym przypadku dokonywaliśmy kalibracji radaru, ponieważ była wymieniana szyba czołowa, pod którą znajduje się właśnie kamera, która szczytuje nam znaki i odpowiada właśnie za bezpieczeństwo tego auta. Tutaj przy szybach czołowych e, sam odprysk kwalifikuje nam już szybę do wymiany, po której niestety jest konieczność tej kalibracji. Każdorazowy demontaż szyby powoduje nam rozregulowanie się całego systemu. Tak samo jest też ze zderzakami czy z pasem przednim. Każdorazowe ściągnięcie zderzaka może nam naruszyć radar, który jest pod zderzakiem. Właśnie mamy założone tarcze do kalibracji, zakłada się je na koła, zakłada się je też na zderzak przedni i przeprowadzamy już proces na, na całym urządzeniu A D A S. Właśnie skalibrowało nam kamerę w, w tym pojeździe. Bardzo ważny jest aspekt bezpieczeństwa, tak jak wcześniej wspominałem. Jeżeli już samochód jest wyposażony w kamery czy w radary, dobrze by było, żeby to faktycznie wszystko działało tak, jak być powinno.